Znajdujemy się na Wydziale Mechanicznym Technologicznym Politechniki Warszawskiej. Dzisiaj odbywa się VII Mazowieckie Sympozjum Spawalnicze, które organizowane jest przez Zakład Inżynierii Spajania przy współpracy z sekcją spawalniczą Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Mechaników Polskich. Partnerem tego wydarzenia jest Urząd Dozoru Technicznego. W wydarzeniu uczestniczy ponad 200 inżynierów spawalników z województwa mazowieckiego i bliskiego sąsiedztwa. W planie mamy trzy sesje referatowe, w którym specjaliści, praktycy branżowi, inspektorzy jednostek notyfikowanych i dozorowych będą wymieniać się poglądami na temat obecnej sytuacji w branży spawalniczej. Przedsiębiorcy, dostawcy sprzętu spawalniczego będą oferować swoje najnowsze rozwiązania. Mazowieckie Sympozjum Spawalnicze jest pomostem, który łączy naukę z biznesem. Jest to droga dwukierunkowa, w obie strony płyną korzyści.